Jak zdemontować tarczę w Simsonie. Żeby zdemontować sobie te tarczki, wystarczy użyć naszego docisku, tylko przekręcamy go na odwrót i wkręcamy sobie dwie śrubeczki. Wkręcamy sobie równo. I teraz dokręcamy mocniej. Nasze zabezpieczenie jest już zluzowane. Spróbujemy to ściągnąć moimi szczypcami, chociaż one są za małe do takich rzeczy. Troszeczkę za małe mam te szczypce, ale nic straconego. Pomożemy sobie troszeczkę. Nawet nieźle. Nie jest bardzo pokorodowane. To jest delikatny nalot tylko. Przemyję sobie, złożymy i montujemy kosz sprzęgłowy. Sprzęgiełko jest po myciu. Wygląda całkiem, całkiem nieźle. Jest bardzo mało zużyte. Te okładziny są praktycznie jak nowe. Nie wygląda to na przebieg 23 tysięcy kilometrów. Dobra, mamy to już ogarnięte, poskładane wszystko. Teraz sobie założymy tego segerka. Niech to skoczy.
Okay. Sprawdzamy, czy siedzi. Proszek jakiś. Dobrze, teraz nie rozkręcamy tego, tylko bierzemy sobie nasz kosz sprzęgłowy. I sobie go składamy. Dobrze sobie przekręcić, żeby te tarczki ustawiły się do jednej strony tutaj. Do jednej strony. O. I teraz można go rozkręcić.